w całej Judei, w Samarii
And in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
i na całym świecie.
After he said this, he was taken up before their very eyes,
Po tych słowach na ich oczach uniósł się do góry.
and a cloud hid him from their sight.
I widzieli go, dopóki obłok im go nie zakrył.
They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside
A gdy za odchodzącym uporczywie patrzyli w niebo, wtedy stanęło przy nich dwóch ludzi na biało ubranych.
Men of Galilee,
them. They said,
Galilejczycy, powiedzieli, czemu stoicie patrząc w niebo?
why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven.
Ten Jezus wzięty spośród was do nieba przyjdzie w taki sam sposób, jak go widzieliście odchodzącego.
Chwała Panu Bogu. Za chwileczkę, bracia i siostry, będziemy odchodzić z tego miejsca. I reasumując, i myślę, że mamy w pamięci i w sercu wszystkie te słowa, które były czytane, mówione, czy w dniu wczorajszym, czy w dzisiejszym, przychodzą nam na pamięć, przypominając nam wszystkie Boże dzieła, które Bóg dokonywał, dokonuje i będzie dokonywał. Drodzy, tutaj brat powiedział na początku, że my nie przystąpiliśmy do jakiejś organizacji, do jakiegoś obrzędu religijnego, żeby go wypełnić i pójść sobie dalej. Ale jesteśmy w centrum Bożego działania. To Bóg Wszechmogący w swoim planie zbawienia kontynuuje w odpowiednim czasie wszystko to, co postanowił, a to się łączy z naszym zbawieniem, z naszą wiecznością. I drodzy, pomimo, że zawsze tak było, że jedni ludzie wierzyli, drudzy nie wierzyli, jedni przyjmowali, inni odrzucali, to jednak bez względu na to Bóg swoje dzieło czynił. I czyni, i będzie czynił. Żadne systemy, żadni ludzie, żadna organizacja nie jest i nie będzie w stanie przeszkodzić Bogu w realizacji tego, co czyni. A to wszystko ze względu na nas. Chwała Bogu za to, że On nas tak umiłował, że właśnie dokonuje te wszystkie dzieła i poprzez Jezusa Chrystusa w czasach ostatecznych. Chciałbym jeszcze w kilku zdaniach zwrócić waszą uwagę na to, co jest przed nami. I również, jakie ma znaczenie w niebo wstąpienie Pana Jezusa Chrystusa dla nas. Słyszeliśmy o śmierci Pana Jezusa Chrystusa, słyszeliśmy o zmartwychwstaniu, o wszystkich cudach, zjawiskach, dziełach, które towarzyszyły właśnie tej misji, tym słowom, które właśnie były przekazywane. W Ewangelii Świętego Łukasza w 24 rozdziale, przeczytam tutaj od 50 wiersza, to jest zapisane tak.
I wywiódł ich aż do Betanii, a podniósłszy ręce swoje, błogosławił ich. I stało się, gdy ich błogosławił, że rozstał się z nimi, a oni wrócili do Jerozolimy z wielką radością i byli zawsze w świątyni, chwaląc Boga. No, tu są takie napisane bardzo krótkie słowa, ale tutaj ten moment, właśnie w tej Betanii, na tej górze, gdzie wywiódł Pan Jezus Chrystus swoich uczni, tam się dokonało wielkie wydarzenie. Ponieważ przez okres 40 dni Pan Jezus ukazywał się, znikał. Nie wiedzieli nigdy, kiedy im się pokaże, kiedy zniknie, w jakiej okoliczności będzie to spotkanie. Tu czytając Pismo Święte możemy to wyraźnie zauważyć. Ale tam było szczególne wydarzenie, ponieważ na oczach uczni dokonało się wielkie dzieło. Można by powiedzieć, takie widoczne fizycznymi oczami wielkie dzieło. I nie tylko, ponieważ tutaj czytamy, że Pan Jezus ich błogosławił. Pobłogosławił ich tam. Szczególne błogosławieństwo na to rozstanie. I myślę, że uczniowie, no, według swojego zrozumienia byliby więcej zadowoleni, czy cieszyliby się, gdyby Pan Jezus został z nimi dalej. I było dobrze. Ale jednak Boży plan był troszkę inny. I oni, przyjmując błogosławieństwo od Jezusa Chrystusa, mogli z tej góry powrócić do Jerozolimy w pełni radości. Ciesząc się. I jest napisane, że byli zawsze w świątyni, chwaląc Boga. Drodzy, chcemy jeszcze zwrócić uwagę tutaj na trzy bardzo ważne aspekty wartości i znaczenia wniebowstąpienia Pana Jezusa Chrystusa. On już dokonał swojego dzieła, to co miał dokonać. I to jest wszystko ściśle się wypełniło z woli Ojca Niebieskiego. I pierwszy aspekt, ważny również dzisiaj dla każdego jednego z nas, wierzącego człowieka, to jest aspekt wiary. Jeden z braci wspomniał, że no myśmy nie widzieli tego, ale stoimy wiarą, mamy pewność tego, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał i że wstąpił do nieba. Ale właśnie Pan Jezus Chrystus, odchodząc do nieba, odchodził z czymś. Coś dokonał na tej ziemi w czasie swojej misji. Odeszedł jako zwycięzca. I tak jak wyraźnie Pan Jezus Chrystus powiedział do jednego ze zborów w Laodycei, właśnie mówi, że zwycięzcy, może zacytuję to miejsce tutaj jest powiedziane tak, że Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na jego tronie. Zupełne zwycięstwo. W czasie tej misji Jezus Chrystus osiągnął nad siłami ciemności, nad szatanem, nad grzechem, nad śmiercią. Zwycięzca. Chwała Jemu za to. Drodzy, i tutaj możemy zauważyć, przyjmując to wiarą, że Jezus Chrystus, będąc zabrany do nieba, On usiadł, tak wielokrotnie jest napisane, po prawicy Boga. I tu czytałem, On zwyciężył i zasiadł na tronie. Zasiadł. A wiecie, zasiąść na tronie to nie jest tak, jak ktoś usiadł na krześle. Tron to jest oznaka władzy, autorytetu, mocy, wszechmocy. I z woli Ojca Niebieskiego On mógł usiąść. I to jest tak bardzo istotne i ważne. I co jest napisane? Mógł. Czytalibyśmy to w liście do Efezjan w 4 rozdziale. A może wspomnijmy, dlatego że to jest tak bardzo ważne i wierzę w to, jak mówi Słowo Boże, że wielkie są dzieła Boże i godne badania przez wszystkich, którzy je kochają. I myślę, że w nas również jest to pragnienie, aby wnikać w wartość tego, aby tym żyć, aby właśnie podążać ku temu, bo to jest życiem naszym, to jest naszą nadzieją, to jest naszym oczekiwaniem. I tutaj powiedziane jest tak, że i dlatego powiedziano, wstąpiwszy na wysokość, powiódł za sobą jeńców, a ludzi darami obdarzył. A to, że wstąpił, cóż innego oznacza, aniżeli to, że wpierw wstąpił do podziemi. A ten, który wstąpił, to ten sam, co i wstąpił wysoko ponad wszystkie niebiosa, aby napełnić wszystko. Napełnić wszystko. Bracia i siostry, czy rozumiemy to? Swoją obecnością, swoim działaniem, swoim zbawieniem, swoim życiem napełnić wszystko. I to właśnie ma wielkie znaczenie dla nieba, dla ludzkości i również dla sił ciemności jako porażka ewidentna, która raz na zawsze została dokonana. Chcę tutaj zwrócić uwagę na ten drugi aspekt wniebowstąpienia w mocy, która została mu dana. Pan Jezus Chrystus powiedział takie słowa, że dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Wszelka. Ponad wszelkie panowanie i władzę i zwierzchności. Znowu mówi Słowo Boże.
Oto takiego nam przystało mieć Zbawiciela, najwyższego kapłana, dawcę żywota i pasterza. Bracia i siostry, jakie to jest wspaniałe, że nie musimy się odwoływać, czy tam gdzieś wspominać, jak inni ludzie, że tam był, no nazwijmy, święty ojciec, czy taki, czy inny, ale umarł, czy tam Budda, czy ktoś inny jeszcze. I gdzieś tam groby ich się znajdują. Ale Jezus Chrystus wstąpił jako Pan, jako władca. I On właśnie otrzymał tą wszelką moc. I On w mocy tego autorytetu, swojej ofiary, swego zmartwychwstania, On właśnie z tej mocy mógł udzielić i dla nas, dla ludzi. Cząstkę tej mocy dla tych, którzy uwierzyli, którzy Go się uchwycili, którzy trwają w Nim, którzy Go właśnie oczekują. On im dał prawo dał to prawo stać się dziećmi Bożymi. Bracia i siostry, jeżeli my wierzymy w to, trzymamy się mocno tego, to my to odczuwamy i przeżywamy. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Chwała Bogu za to. Żyjąc, może czy to starszy, czy młodszy, czy może z kogoś coś boli, czy jeszcze jest w pełni siły, czy może jest biedny, czy bogaty. To nie jest takie ważne. Ważne jest to, że możemy mieć tą pewność i poświadczenie, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jak jest napisane, ten duch świadczy wespół z duchem naszym. Inny przykład mówi, poświadcza duchowi naszemu, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Chwała Bogu za to. Droga duszo, bracie i siostro, ktokolwiek jesteś na tym miejscu, czy czujesz to, czy masz to poświadczenie, czy żyjesz tym, czy to daje tobie tą perspektywę do zwycięstwa? Aby idąc przez ten świat, wśród trudów, walki, jednak patrzeć na tego, który zwyciężył, który wstąpił na niebiosa. I ten Jezus, On ze swojej strony nazywa, traktuje nas jako swoich braci. Słyszeliśmy czytane słowo powiedziane: idź, powiedz braciom moim, że wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. A w liście do Hebrajczyków napisano, że nie wstydzi się ich braćmi nazywać. Nas braćmi nazywać. Bracia i siostry, naprawdę to jest godne badania. I to jest naprawdę godne przyjęcia i życia tym, i trwania w tym. Bez względu na okoliczności życiowe. Drodzy, chcę tutaj jeszcze zwrócić uwagę w zakresie tej mocy. On zasiada na tronie jako Syn Człowieczy. To jest szczególna sprawa.
I odmienna sprawa niż była do czasu, kiedy Pan Jezus Chrystus przyszedł na świat w ciele, umarł i zmartwychwstał. Ponieważ od tego czasu mamy na niebie, tam po prawicy Boga, przedstawiciela, można by powiedzieć, po części przedstawiciela ludzkości. W liście apostoła Pawła do Tymoteusza są powiedziane takie słowa, tak nieraz zastanawiałem się nad tym, ale jaką to posiada głębię, że Pan Jezus Chrystus po swojej śmierci, zmartwychwstaniu, w uwielbionym ciele, właśnie On wstąpił do nieba. Pierwszy list apostoła Pawła do Tymoteusza, rozdział 2. I tu powiada tak, w ten sposób: albowiem jeden jest Bóg i jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który siebie samego złożył jako okup za wszystkich, aby o tym świadczono we właściwym czasie. Człowiek, bracia i siostry, Syn Człowieczy, który przyjął kształt człowieka, po zmartwychwstaniu w tym uwielbionym ciele, on wstąpił tam. Został uwielbiony. I on tam reprezentuje rodzaj ludzki. On wstawia się Ojca za każdego z nas, za wszystkich tych, którzy przez Niego przystępują do Boga imiennie. Jeżeli siostro modli się do Boga, to pamiętaj, że Jezus Chrystus się wstawia za tobą imiennie. Jeżeli modlimy się razem za kogoś, Jezus Chrystus wstawia się imiennie, ponieważ On jest naszym przedstawicielem w niebie. Ale Słowo Boże mówi do czasu. Dlaczego do czasu? Ponieważ przyjdzie czas taki, że właśnie wyznaczony znowu przez Boga, że On powróci. I tu jest właśnie ten trzeci wymiar, wymiar nadziei. I tutaj brat wspominał przede mną również odnośnie tej nadziei, która jest pozostawiona i było wspominane od początku, odnośnie obecności Pana Jezusa Chrystusa, odnośnie Jego powrotu, że drugi raz przyjdzie. I tutaj właśnie chcę te słowa odczytać w tej okoliczności wniebowzięcia Pana Jezusa Chrystusa. To posłańcy niebiescy przyszli, aby to potwierdzić, powiedzieć. Tam dla tych uczni, którzy na tej górze tak patrzyli do góry, jak Pan Jezus Chrystus się oddalał wyżej i wyżej i wyżej. I właśnie patrzyli uważnie. A tutaj wydarzyło się coś szczególnego. A gdy tak patrzyli uważnie, jak On się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich.
I rzekli: mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście idącego do nieba. Wierzycie to, bracia i siostry? Tak przyjdzie. I to jest słowo obietnicy, posłane, tak można by powiedzieć, doraźnie dla uczni. To zostało przekazane dla nas. To jest naszą nadzieją, że Pan Jezus Chrystus przyjdzie. To jest głęboki i szeroki temat, ale właśnie Słowo Boże nam mówi, że ukaże się tym, którzy Go oczekują. W liście do Hebrajczyków w 9 rozdziale. Którzy oczekują, bo wiemy, że to przyjście po Kościół będzie widoczne, odczuwalne i działające dla tych, którzy uwierzyli, dla tych, którzy Go oczekiwali w gotowości. I oni będą właśnie zachwyceni naprzeciwko Pana. List apostoła Pawła do Tesaloniczan właśnie tak wyraźnie jest zapisane w 4 rozdziale, że będą zachwyceni naprzeciwko Pana, zabrani. To jest właśnie dalszy plan, który jest ustanowiony i objawiony dla nas w Jezusie Chrystusie. Również Słowo Boże nam mówi, że właśnie tak jak Jezus Chrystus zmartwychwstał w nowym, uwielbionym ciele, to również i my przy zmartwychwstaniu otrzymamy ciało podobne do ciała Pana Jezusa Chrystusa. Nie starzejące się, nie bolące, nie to, które się to jako ten namiot rozpada, ale nowe ciało. Chwała Bogu! To jest przed nami, to jest dla nas przeznaczone. To jest właśnie to, co dla nas dzisiaj jest przekazywane, abyśmy się nie bali. I właśnie co następne, ujrzymy Go takim, jakim jest. Mówi apostoł święty Jan w pierwszym swoim liście, w 3 rozdziale. Ujrzymy Go takim, jakim jest. Dzisiaj nie możemy Go zobaczyć. My wiemy, że ten Jan, bliski uczeń Pana Jezusa, którym wielokrotnie jest podkreślone, którego szczególnie miłował Pan Jezus. On mógł położyć swoją głowę na piersi Jezusa, kiedy był w ciele Pan Jezus Chrystus. Ale kiedy mu się objawił na wyspie Patmos, upadł jako martwy. W tym ciele trudno by było znieść. Ale kiedy otrzymamy ten nowy wymiar ciała uwielbionego, duchowego ciała, ujrzymy go takim, jakim jest. Były czytane nie tak dawno słowa, podziwiany przez wszystkich, którzy weń uwierzyli. Nie umiem tego określić, ale wierzę w to. Tego pragnę i wierzę w to, że wy też pragniecie. Ale aby tak się stało, bracia i siostry, że kiedy wnet nadejdzie dzień, to cośmy śpiewali, że ujrzymy Króla Chwał. To jest takie wspaniałe, dźwigające nas na wyżyny, dające nam tą żywą nadzieję. Pośród obecnego świata, tych zawierów, kataklizmów, burz pod względem ekonomicznym, może politycznym, ludzie napełniani są trwogą, niepewnością, giną ludzie.
Ale dla nas, którzyśmy uwierzyli, powinno być jedno najważniejsze. Pan Jezus nadchodzi. Jesteśmy Jego własnością. A jeżeli ktoś jeszcze nie skorzystał z tego, jeżeli ktoś nie przyjął Chrystusa, jeżeli czyjeś życie nie zostało przemienione, to dzisiaj jest jeszcze dzień. Czy to jest starszy, czy to jest młodszy, czy może nigdy nie słyszał Ewangelii, czy był wychowywany w domu rodziców wierzących, a jego serce nadal jest zamknięte. To wiedz, że Jezus cię woła. To wiedz, że Jezus czeka na ciebie. To wiedz, że wolą Bożą jest, abyś wspólnie ze swoimi rodzicami mógł być w Królestwie Niebios, abyś mógł zobaczyć Jezusa Chrystusa przychodzącego w chwale, abyś nie pozostał, abyś nie zginął, ale abyś mógł wytrwać w Jezusem Chrystusem i wespół ze wszystkimi świętymi się tam znaleźć. Drodzy, na zakończenie chcę odczytać takie słowa, które powiada apostoł święty Piotr w swoim drugim liście w trzecim rozdziale i powiada tak. Przeto umiłowani, oczekując tego, starajcie się, abyście znalezieni zostali przed Nim bez skazy i bez nagany w pokoju. Umiłowani, oczekując tego. Pierwsze pytanie, zanim będziemy się modlić. Taki test dla każdego osobiście. Nie tylko w czasie świąt, nie tylko w niedzielę, czy gdy jest nabożeństwo, ale na każdym miejscu, w każdej okoliczności, czy w sercu twoim, czy w sercu naszym, w naszej myśli, naszym pragnieniem jest oczekiwanie na przyjście Jezusa Chrystusa. Jeżeli jest ta społeczność duchowa, jeżeli nie ma żadnych przeszkód, jeżeli jesteś wypełniony tym Duchem Świętym, to ten Duch Święty będzie wzbudzał to pragnienie, tą wiarę będziesz oczekiwał. Może dziś, a może dziś. Kiedy obudzisz się rano, może to być dziś, ale jednak, bez względu na to, czy umrę, czy na taką chorobę, czy na taką, czy przyjdzie mi przeżyć takie czy inne chwile, to jednak wiem, że pójdę do Pana. Tak jak tą nadzieję, chociaż tak z daleka miał Ijob, że chociaż moja skóra tak poszarpana, to jednak wiem, że ujrzę moje oczy, nie kto inny, ujrzą Pana. I dlatego tutaj jest powiedziane to słowo, oczekując, starajcie się. O co? My naszym staraniem nie przyspieszymy przyjścia Pana Jezusa, ani nie opóźnimy. Ale naszym staraniem winniśmy się należycie, zgodnie z wolą Bożą przygotować. Każdy osobiście powinien o to zadbać. Dlatego, drodzy, mając tak wielki obłok świadków, słuchając tak wiele Bożego Słowa, doświadczając tak wielkiej łaski, co nam pozostaje? Podziękować Bogu. Poprosić, aby dał nam wszystkim tak mocną wiarę, tak nas umacniał, uzdalniał do tego, Abyśmy każdego dnia przygotowywali się, bo dzieła Boże systematycznie się dokonują i będą się dokonywać. A dla nas, jako dla Kościoła, finałem będzie objawienie się Jezusa Chrystusa i wezwanie na obłoki, abyśmy się tam wszyscy znaleźli. Przychylimy nasze kolana i będziemy o to prosić Pana.